Nie patrz się za siebie, nie patrz się za siebie. Ja nie mogę, ja nie mogę, nie patrz się za siebie, otwórz się! Ale, ale, moi drodzy, podejmę się wyzwania, prawda? Poppy Playtime, czyli taki fajny, krótki horrorek, krótki, no na jeden odcinek długi, ale tak naprawdę to jest krótki horrorek, widzowie. Ja będę, prawda, srał pod siebie, będę się bał tej lalki i ja nie wiem, co tu się będzie działo, nie mam pojęcia. Pobieram gierka, ponoć fajna, więc Wojan polecił, Wojan polecił, trzeba nagrać, trzeba nagrać, jak Wojan polecił, zobaczymy, co to będzie za gierka. Klikam New Game i co się będzie działo, nie wiem, łapeczki zostawcie, subskrybujcie kanał tam na dole, jeżeli chcecie więcej jakichś horrorków. No to zależy od was, mam nadzieję, że się nie będziecie bać, ja też, a w sumie ja będę się bardziej bał. No, o Boże, to jest jakiś gościu.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
To jest jakiś...
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Czy to jest jak twórca tej lalki, czy co?
A little girl can talk to her.
Ale to jest creepy, widzowie, to jest jakiś film stary.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
Ja nie chcę w to grać, widzowie, ja się boję. To mnie już przeraża, ten, ten nagranie.
Just watch.
Że to jest twórca tej lalki strasznej.
Poppy Playtime!
Jezu, dzieci jeszcze krzyczą.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
<laughs> To ja chcę już przestać.
Hi, my name is Poppy.
Dobra, nie, no na razie jest lalka, prawda?
I love you.
Poppy Playtime.
Can you help me polish my shoes?
To jest reklama tej lalki.
Why, of course, Poppy.
Jezu, jaka jakość. Co, co to są za czasy?
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Czyszczenie bucików.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
<laughs> Jaka reklama lalki. Co jest?
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Sześć, ile? Sześć złotych <laughs> dolarów.
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Dobra, weźcie mi to, przełączcie, przełącz mi to. To jest takie trochę przerażające, tak.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
A to jest jakby fabryka tych lalek chyba. O kurde, ile głów.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Nienawidzę lalek. Nie wiem, ja boję się lalek, widzowie. Jakbym w ciemności widział lalkę, to od razu spadam.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
<laughs> Moja siostra miała lalkę w pokoju, to jest ta fabryka tych lalek.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Moja siostra miała lalkę w pokoju, jak byłem mały, to nie chciałem wchodzić do tego pokoju, bo, bo, bo się bałem lalki.
We can't.
No. Także no, będzie śmiesznie, będzie śmiesznie. Chociaż ta lalka nie wygląda jak taka typowa lalka, tylko jakiś taki miś duży. Zobaczymy. Poppy Playtime. Tak jest, widzowie. To jest to, to jest to. Ja już mam zdarte gardło, co, co, ja wiecie co, patrz. Mm. Jest git. Find the flower. Where is here? Here? E, Okej. Co mam zrobić? Się jakoś zmieni samo? Samo, okej. Myślałem, że coś mam kliknąć, ale nie, nie, nie. Się cykam. To już jest, to już jest gra. Gdzie ja jestem? Ja się muszę ułożyć, widzowie. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że mi na początku nic nie wyskoczy, bo ja, ja chcę żyć. Nie, na początku na... Co to? O, wziąłem jakąś kasetę. Co ja mam robić?
O, tu jest łapka. Wiem, że jakieś ręce będę potem miał i muszę chyba jakoś zebrać. Dobra, pobiegajmy po tym. O, jakieś klawisze tu są. Aha, to jest jakiś kod. Dobra, na razie nie będę klikał, bo jeszcze mi wyskoczy ta lalka i ja... No, no zejdę, na zawał. Te, tego nie chcemy, widzowie. Dobra, gdzie idziemy? Gdzie, czego? Coś jest? O kurde!
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Jezu, za film jakiś, nie chcę tego.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
O Boże. Ja się cykam.
On loop whenever we close the factory for the day.
Dobra, Jezu, ja nie wiem, ja...
So,
To jest ciężki odcinek dla mnie, widzowie. Nie lubię grać w horrory.
make you aware that while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Sam. Ja lubię jak patrzeć, jak ktoś gra, ale samemu grać. Kurde, czego ja mam szukać?
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact.
Dobra. Weź przestań tam mówić. Drażnisz człowieka. Co ja mam zrobić? Czekajcie, to może jakieś kolory są. Poczekajcie, to trzeba jakoś ogarnąć.
That's one of the more tame aspects of our security system.
Jest kaseta, to co tam.
No spoilers.
Dobra, przestań mówić, błagam.
So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Dobra, szukamy. Ta, w tym pokoju coś musi być, bo po co był ten pokój?
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ciufcia jeździ u góry. Co ja tu mam mieć ten? Nie, muszę czegoś poszukać chyba. O kurde, ale to wywaliłem. Mogę to tak ten? Nie mogę? Kaseta? Kasa? Mogę sobie ten obrabować? Tu nic nie ma. Boże, jakie to jest creepy. Fabryka zabawek, nienawidzę. Nienawidzę. Nie, no nie ma nic. Co ja tu mam znaleźć? Ten pokój jest bezużyteczny. Hmm. To jest coś rozwalone. Na spokojnie, na spokojnie. Nic się, nikomu się nie śpieszy, widzowie. My razem będziemy przechodzili to. Szkoda, że was nie ma przy mnie. O Boże, jaka lalka. Co to? Dobra, co ja mam zrobić? Nie, ja mam się do... Muszę się dostać do tego pokoju, ale nie wiem, jaki jest kod. Hop. Skocz. Przeskocz to. O Boże, już myślałem, że nie przeskoczę. Okej, tu nic nie ma. <laughs> Jezus, co ja mam zrobić? Kurde, co ja mam zrobić? A nie mogę tego otworzyć. Jaki, jaki... Po czym mogę poznać, że tu ma być kod? Jaki? Po czym? Hmm, muszę to obczaić. Hmm, widzowie, yy, nie mam pojęcia, skąd mam wziąć ten kodzik. Napiszcie mi w komentarzach, musiałem zobaczyć sobie na internecie. I wygląda on następująco, ale... Po czym ja to miałem poznać? Czy ja miałem oglądać i słuchać ten filmik, czy, czy cen? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, ale jesteśmy. O, i to co to jest? Ta ręka. Ręka? Mogę to jakoś... Halo? Co? Coś tu jest? Kaseta? O. Kaseta. Boże, we... nie, to jest film jakiś. <laughs> Jezus, muszę oglądać to? A, to są te ręce jakby. Boże, ta muzyka jest straszna, naprawdę, nie wiem czemu. Ale gierka się naprawdę obiecująco zaczyna. Ja chcę to, da, da, daj mi to. Dawaj to.
Pull trigger to fire, pull again. A, czy ja mogę tak przyciągać te ręce i przyciągać przedmioty sobie przyciągać? O kurde. Mogę łapać i coś ten. Okej. Czyli jak każda ręka jest do czegoś innego? A można się tak rozciągać w ogóle. Jest, no weźcie tą muzykę, ona jest... Już? Koniec filmu? Boże, czy skończy się? O kurde. To już teraz. Czemu to się tak powoli obniżyło? Mamy rękę. Jakie fajne. Jaki to ma zasięg? Lecimy w to. Dobra, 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 muszę to tam dać. Okej. Hop. O kurde, coś otworzyłem. <laughs> O kurde. Ja pierdzielę. Ja, już mi się ręce trzęsą, ty. Przecież to jest ta lalka, która mnie będzie gonić. Jasny gwint. Nie patrzę tam. A? Nic nie zrobisz? Czemu to jest takie wielkie? To jest przerażające. Czemu ja się zabawki boję? O kurde, o kurde. Oj. Czy ona ma klucz? Ja pierdzielę. Nie tu. Zamknięte. Zamknięte. Otwarte. Otwarte. Jezus, to jest, to jest creepy. Tu nic. Okej. Okay. Jezu, ja się boję, widzowie. Lecimy w to. Nie, nie możemy się bać. Jest, trzeba być mężczyzną. O kurde, ale walnęło. Głośno to mam dosyć. I co z tym? O! W ten sposób? Jak daleko? O! Nie sięgam, nie sięgam. Czy musimy zrobić to w ten sposób? Jest. Okej. Jasny gwint. Czemu tu nie mogę? Co, coś się stało, nie wiem co. <gasps> Zniknęła! Odwalcie się ode mnie. <laughs> Muszę mieć klucz do tego. Dobra, lecimy.
Czemu to wygląda podejrzanie? Ja tam nie idę. Czemu to jest takie creepy? Zamknięte. Ja muszę mieć jakieś... O kurde, ale się przestraszyłem, coś mi mrugnęło. I co ja tam pójdę i mi wyskoczy, i co wtedy? Ej, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ja tam muszę iść. To mi wyskoczy, to jest zbyt wysoko. O kurde, ona tam była. Tam. Czy ja tu muszę iść? Co to jest za tunel? Jezus. Nienawidzę grać w takie gry, ona tam znowu była. Ja pierniczę. A, widzowie, to jest stres. Tu jest kaseta kolejna. Gdzie jest ta kaseta? <laughs> Ja nie chcę kaset, ja nic nie chcę. Boże. Gdzie ta kaseta jest? Musimy znaleźć kasetę, okej. Mam nadzieję, że tej lalki tu jeszcze nie będzie. Bo się zlęknę. Okej. Ale tam była kaseta pomarańczowa, ale jej nie widzę nigdzie. Nie ma jej? No nie ma tej kasety. Dobra, olać, nie wiem co mam zrobić, idziemy tu na dół. Jezus, tu jest, tu jest creepy. Coraz, coraz gorsze się to robi. I to mam zbierać takie urządzonka, bo to jest chyba tam do podłączenia tego do góry. Tutaj. Jeszcze tu jest. Ej, nie, nie, nie. Nie. Dobra. Czy mamy to? Okej. Idziemy do góry, tak? Tu jest wejście gdzieś do góry? Gdzie to jest wejście do góry? Jak się mam wspiąć? Halo? Jak ja to mam wejść teraz? Aha. No, no. O, ale zarąbiste. Nie, gierka mega dobrze zrobiona, mega mi się podoba. Ale nie mam tej, tej taśmy. Olać, idziemy do góry. Nie chcę żadnej telewizji puszczać widzowie kaset. Nie mam ochoty. Te kasety są ble. Idę tutaj to wszystko podłączać. Okej. Gdzie jest rączka? Co, nie mogę. Ja muszę mieć jeszcze... A, bo tam jest rączka kolejna. Aha. Dobra, czyli czekamy na naszą drugą rękę. Jezu, nie wyskocz mi, błagam. Nie teraz. O. I drugą ręką. Ale krótka jest ta ręka druga. O. Jasny gwint. <laughs> O kurde. No to jest taki tunel.
To wygląda zbyt przerażająco. Wow, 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 wow. Boże. Co to są za tunele? Gdzie ja będę uciekał przed nią tutaj? Ty, tu mam jakieś dwa klawisze, poczekaj. A. A. I tak. Tak. Czemu nie mogę? Czemu nie mogę tego nacisnąć? Co jest? Poczekaj. Tu mi nie wyskoczy chyba ta lala. Dobra. Czemu nie mogę tej... To jest jeden. To jest dwa. Nie, poczekaj. Czemu nie mogę nacisnąć tego? Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czemu... A, chyba, że ja to mam zrobić w ten sposób. O. Ja. Co się dzieje? Ja nic nie robię. Czemu ja gram w tą grę, widzowie? <clears throat> Idziemy, płyniemy, płyniemy do góry. Tak można powiedzieć. Płyniemy do góry, tu mi nic nie wyskoczy. Jezu, to jest... To jest przerażające. O kurde. O Boże. Się lalki wysypują. Ja się cykam. Nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Naprawdę. <laughs> O Boże, zjeżdżam. Ja jestem. Okej. Nie wiem. Ja idę do góry, ja chcę być wyżej. Ja, ja, ja... <laughs> Boże. Pop, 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 pop. O kurde, kolejna kaseta. Czy ja to muszę robić? Nie muszę. O, to muszę. Muszę zrobić w ten sposób. O, tu jest klik. Jest. Okej. Gdzie jest drugi klik? Tu jest drugi klik, czyli jak to zrobić? Musimy zrobić to. Pyk.
Aha, w ten sposób, ja tu jeszcze muszę to otworzyć. Patrzcie, tutaj, pyk. Aha, dobra, nie, nieważne. Czy ja w trakcie muszę to zrobić, dobra. Czyli najpierw tu. Okej. Ej, no zbugowała mi się ręka? <laughs> Ręka mi się... Ej, ręka mi się zbugowała, widzowie. O, już jest. <laughs> Dobra, dajemy teraz tak. Pyk. Okej. Kurde, jak to teraz przewinąć? Ha. No, nie jest to takie proste, widzowie. To trzeba przeanalizować. Co jakbym zrobił? No, patrzcie, jakbym zrobił najpierw, najpierw bym zrobił to. Lecimy w ten sposób. Biorę to. Tak. Robimy myk. Myk. Czy ja muszę te dwa zasilać? Czy ja mogę jeden? No poczekaj, dobra, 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 dobra. Pyk. To jest trudne. <laughs> Ja nie wiem, jak to zrobić. Dobra, to po coś to jest. To. Okej. Lecimy w to. Robimy tak. O Boże, jak to, jak to przejść? How? Nie dosięgnę. Kurde. Brakło mi. Dobra, robimy teraz tak. Mam pomysł, mam pomysł. Robimy tak. Biegniemy tutaj. Dobra. To trzymamy. Robimy w ten sposób. Teraz tak. Chyba tak. Nie. Nie! Nie. Boże, nie atakuj mnie. Czemu mi to tak długo zajmuje? Ja to muszę przeanalizować. Ale już wiem, jak to zrobić chyba. Ja pierdzielę, ale mi bije serce, wali mi serce do potęgi. Dobra. Jeszcze raz to robimy. Teraz musimy tak. Jeszcze raz to. Bierzemy tak. Myk. Myk. Teraz robimy tak.
Okej. Patrz. Jest. Jest. Hop, na dół. Ała. Czy ja zginę przez to, że... Hop. Kliknij to. A może tak. Dobra. Jak to włączyć? Aha. Ty, no nie wiem jak... The power on coś mi nie działa, widzowie. Czemu nie mogę kliknąć w to? Ja się boję. Odpal się. Już był prąd. Czy to muszę jeszcze raz zrobić? O Boże, co jest? Kliknąłem E na to. Nie, ja, ja stąd wychodzę. <laughs> To jest... To jest nieśmieszne. Co się dzieje? Błagam. Błagam, ja chcę żyć. Proszę. O, już się boję, ja już się cykam, ja już się cykam, już jest gorąco. Bo tu się zaraz zacznie pewnie coś. Czy coś tworzy chyba. O Boże. Tak mi się ciepło robi. Nienawidzę horrorów. Wolę teraz pośpiewać. Ja, ja bym musiał naprawdę w dużo horrorów grać, żeby się przyzwyczaić już do tego. Do tych jumpscarów i tak dalej. Oglądać horrory mogę, ale grać? Przewalone. Leci coś czy nie? Bo to tak długo działa? Masz oczy. Czemu ty się na mnie patrzysz? Czemu nic nie leci? O kurde, coś... Nie jest jakaś zabawka, patrz. Jakiś kotek. <laughs> Gdzie ja będę miał uciekać? Lej, patrz, jedzie ten kotek, ale jak to długo trwa. Jedzie kotek. Jedzie, jedzie kotek. Okej. No i co teraz? No i... A, może tu, tu muszę ją dać. No i co teraz? No przecież ten potwór tu stąd wyjdzie. Milion złotych daje na to, że on stąd wyjdzie. Bo gdzie ja będę miał uciekać? Tu mogę otworzyć to? Ja pierniczę.
Boże. Boże. Jezu. Nie no nie. No przecież gdzie ty jesteś? No wyjdź stamtąd, ty ile mam... Ja się, ja się wystraszę. Ty, ja mam bliżej podejść? Ej, ona nie wychodzi. O kurde! Jasny gwint! Boże! Ja pierdzielę, ja pierdzielę, to mnie goni. Biegnij. Biegnij. To mnie goni! A, to mnie goni! Szybko! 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 Nie tu! Boże, to mnie goni! To mnie goni, widzowie. To nie jest śmieszne. Biegnij! Tu! Tu! Szybko! Jasny gwint! Jak mi serce wali, zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja się nie patrzę za siebie. Nie patrz się za siebie, Palion. Jezus, tu, tu. Nie patrz się za siebie, nie patrz się za siebie. Ja nie mogę, ja nie mogę, nie patrz się za siebie, otwórz się! Nie patrz się za siebie, nie patrz się za siebie, nie patrz się za siebie. Czy ja to przejdę za pierwszym razem? Na razie dobrze mi idzie, ale się nie patrzę za siebie, bo to mnie goni. Hop, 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 hop! Szybko! Boże! Jasny gwint. Udało mi się? O Jezu. O Jezus, to mnie goniło. To było ciężkie na moim sercu. O! Gdzie mam iść? Ciepło mi. Ja nie mogę. Kasetę wziąłem. Nie odpalam tej kasety, nie mam to gdzieś. Co to jest za pokój? Gdzie jestem? Brzuch mnie zaczyna boleć, widzowie. Czemu słyszę jakąś muzyczkę? Słyszę jakąś muzyczkę. Czerwony tunel. Ja się cyk. O kurde, co to jest? Lalka. No nie, ja to muszę otworzyć. Nie mogę tam wyjść gdzieś?
Jezu! Tyle?
You opened my case.
Spadaj. Koniec? Boże, koniec! Dzięki! Dzięki Bogu. <laughs> Widzowie, zostawicie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Dzięki bardzo za oglądanie. Jestem zadowolony. I nawet dobrze mi poszło, ty, to było szybko. To nie było wolno. No, widzimy się. To jest chapter one, może będzie następny. Na razie.